Siostrzanka jajeczko, wreszcie cię znalazłem.
Pauza! Najpierw pokaż swoje geny, muszę je dokładnie sprawdzić.
Nie martw się, moje geny są na pewno w porządku.
Co to jest? Twoje geny są takie podobne do moich? Oba jesteśmy nosicielami tego samego szkodliwego genu dziedzicznego. Czy to możliwe, że mamy pokrewieństwo?
Dokładnie. Moja rodzina dla tak zwanej czystości krwi od zawsze łączy się w małżeństwach bliskich krewnych.
Ale obaj nosimy chorobotwórczy gen. Gdybyśmy się połączyli, dziecko będzie miało duże prawdopodobieństwo wrodzonych wad.
O co się martwisz? Urodzimy kilka dzieci, na pewno uda nam się wylosować zdrowe niemowlę.
Och, nie ma innego wyjścia, trzeba to zaryzykować.
Doktorze, dlaczego wszystkie nasze dzieci mają różne stopnie wrodzonych wad?
Przyczyna tkwi w tym, żeście się żonili z bliskim krewnym. Prawdopodobieństwo posiadania tego samego ukrytego chorobotwórczego genu u krewnych jest znacznie wyższe niż u osób bez pokrewieństwa. Dziecko dziedziczy po jednym genie od każdego z rodziców. Jeśli otrzyma jednocześnie dwa identyczne chorobotwórcze geny, objawi się u niego objawy choroby dziedzicznej. To właśnie dlatego dzieci mają wrodzone wady.